Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale z gry WarThunder. I dzisiaj zagramy sobie maszyną Gepardem. Jest to oczywiście pelotka niemiecka, która jest po Wieselu. Wieselu nagrałem odcinek wczoraj. I za ciekaw z tego, jeśli ktoś jest spostrzegawczy, możecie zauważyć, że jeszcze nie miałem Geparda zbadanego, a brakowało mi do niego bardzo dużo. Mianowicie miałem trochę golda, no jakoś nie bardzo dużo i zbadałem Geparda. Resztę wydałem tutaj na tego koleżkę. Gepard bardzo fajna zabawka, przed chwilą zagrałem bitwę, gdzie zniszczyłem dwa pojazdy naziemne i 5 samolotów. Także bardzo fajna zabawka, w tym 3 helikoptery oczywiście. Helikoptery jest bardzo łatwo zestrzelić. Żeby jakieś dziwne uniki. Także nie przedłużając, idźmy do bitwy. Takie rzeczy. Ciężko będzie tutaj cokolwiek znaleźć, jeśli chodzi o
Sprawdzić mapę.
rzeczy latające. Ale spróbuję. Po prostu pod X-em schować.
Atakować punkt A. Atakować punkt C. Bardzo dziękuję.
Nacisnąć scroll, przycisk obok, na boku myszki. Można sobie zaznaczyć w pewnym czasie, jak się pojawi takie coś, to jak są w powietrzu. Cofam się. Z przodu proszę,
Uwaga na wskazaną strefę. Sojusznicy przejęli strefę. Sojusznicy przejęli strefę. Wygrywamy.
O, o, o. Samolot. I w tak łatwo trzeba celować. Tylko że wróg jak zobaczy pociski, to może bardzo gwałtownie zacząć skręcać. O, no nie udało się tutaj mu. Akurat, na szczęście. No i tak to działa. Już możecie się domyślić, jak to działa z helikopterami. Jeśli po prostu stoją w jednym miejscu, to pojawia się w kółko, strzelają w środek i w sumie jest po helikopterze. Ilość pocisków jest wystarczająca, ale według mnie mogło być i tak więcej. Nie ma tu nic. Coś mi wykrywa na radarze. A, to mi to wykrywa. Sojusznika. Dobrze. Już wiem przynajmniej, co mi wykrywa. Tak, więc jeden samolot mniej w sumie.
Tylko tak dalej, a wygramy.
Ja sobie tutaj zostanę, w sumie się cofnę nawet. Nasz dron się rozbił.
O, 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 jest coś. Samolot. 9,5 kilometra ode mnie. Dobra, ja się cofnę, tak żeby czołg tu jakiś żeby mnie od razu nie zauważył. Dobra. No nie pociesza mnie to, że tak wolno się zbliża, ale co to jest? To jest dron? Nie, co to jest? Dron chyba. Jo, to dron. Także ja spytałem, bo nie chcę zostać załatwiony przez jego rakietę. O nie, nie, nie. Dobra. Ona chyba miała być we mnie skierowana, ta rakieta, ale coś mu nie wyszło. Gdzie to? Tutaj. 5 kilometrów. O, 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 jest, dobra. Zaczyna się salwa. Aha, muszę skręcać. Uniki robi. Dwa gepardy w niego <laughs> strzelają. Chłopiec w szoku. Halo, czemu mi nie pokazuje? Nie wiem. O! Coś tam przejmuje strefę, dobra. Ja to zobaczę, co to. Drona już i tak nie załatwię. Lepiej sobie ten schowam. Radar. No co to tutaj przejmuje strefę? <laughs> No. To są pociski, które mają tylko 68 przebicia, nie? Tak więc... No. No, króciutka bitewka. Nie powiem, że nie. A teraz, żeby po prostu nie grać wszystkimi pojazdami, bo nie pomyślałem, w sumie utworzę sobie osobny szablon, bo nie chcę, żeby bardzo długo trwała po prostu, żeby bardzo długo trwał odcinek. 8-0. Niedługo powinno jakoś rzucić.
No, czekam, czekam. Coś nie wrzuca. Czyżby 8-0 było dziwne jakieś? No nic. Czyli wracamy do takiego zestawienia. Bo tak to teraz po prostu szybciej do bitwy dorzuci. Mapa, jeśli chodzi o strącanie samolotów i takich tam rzeczy, to w miarę dobra. Bo w sumie nie mam się gdzie ukryć przed radarem. A już coś ten. A to nasz helikopter, dobrze. Zwiększę sobie od razu. Już tak blisko jest? Co gdyby go tak strącić? Czasami się buguje, jeśli coś jest zbyt blisko ziemi. Tak, takie rzeczy. Tutaj no to. Myślałem, żeby mógł się z tego wraku wychylać. Ale niestety nie. Tak więc muszę wrócić na szczere pole. Też nie chciałbym aż tak stać na tym szczerym polu, bo jak coś mi tutaj wypatrzy, to ten radar jest bardzo łatwo zauważyć. Dobra, ja tam nie chcę się wychylać za bardzo.
Na razie czysto na niebie. Pogoda pochmurna, ale ładna. <laughs> Pogodynka. O, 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 coś zauważono. O! Właśnie, helikopter. O, nie, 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 nie. O, i właśnie zestrzeliłem helikopter. Możecie zauważyć. Co to do mnie strzelało? Nie mam pojęcia. Wymiana. Na pewno strzelał do mnie coś, co chciało mnie zabić. Aha, dobra. Teraz to już spawn kampienie normalnie. Tak, to to nie będzie. Co ty sobie myślisz, co? No nie, prąd mi wyłączyli. Naprawdę. Właśnie został wyłączony prąd. Także no, niestety nie mogę dalej nagrywać dla was. No niestety, także dziękuję za oglądanie. Przerwa do sobie prądu przetrwała moje nagrywanie, także dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!